Okej, nasza przygoda w Taupo dobiegła końca. Posiedzieliśmy ze 4 dni, zrobiliśmy walk, widzieliśmy wodospady, poznaliśmy fajnych ludzi i ciśniemy dalej. Zatrzymamy się w New Plymouth i tam się zatrzymamy na kilka dni. Wow, jaki tunel!
Fajny! To było fajne.
No, to miało z jakieś 2 metry.
No i co z tego?
Uwieczniam tą historyczną chwilę na tym oto telefonie. Kasia będzie brała zimny prysznic z rana. Jest godzina 9 rano i Kasia będzie się kąpała przy morzu w zimnym prysznicu, powtarzam. Osoba, która nienawidzi zimna. Jesteś dalej pewna, że chcesz to zrobić? <laughs> The quickest shower. Jesteśmy przy samym New Plymouth. Kasia robi jajecznicę. Problemem podczas kempingowania jest to, że nawet mając takiego coolera, to nie jest lodówka, jak się dowiedzieliśmy, tylko cooler, jest to, że no mięso, no nie można mięsa przetrzymać, zwłaszcza w lecie w Nowej Zelandii, kiedy słońce grzeje tak naprawdę ostro, więc musimy sobie oszczędzić jedzenie mięsa. Trochę po wegetariańsku.
Henry, jedziemy? No to se dużo nie zobaczysz.
Przyjechaliśmy na przed najwyższy szczyt Nowej Zelandii. Niby wygląda tak, że jest ośnieżony, jest piękny i w ogóle. I oto on. Nie działa. Pochmurno jest i gówno zobaczymy. Chwilowo przestał padać, to idziemy zobaczyć kolejny wodospad.
Myślałam, że to jest jakaś łodyżka wystająca, ale zobacz, to jest jakiś ślimak chyba. Nóżka, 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 nóżka. I ten. A wygląda jak łodyga, nie?
Przyjechaliśmy do Wanganui, pojechaliśmy do Eyesight i pan powiedział: jedźcie na plażę, bo tam dobry fish and chips. Zachodzimy do tego fish and chips. A Kasia: no jak chcesz, to sobie zamów, ale ja nie będę jadła. <laughs> Gdzie osoba, która zawsze je, zawsze chce, mówi: ja nie będę jadła, ja nie jestem głodna. Nawet nie było drogo, tak wiesz?
<laughs> W ogóle nie było drogo.
I to jest właśnie, to jest ten gwóźdź do trumny, nie było drogo.
Słuchajcie. Naszym przyjaciołom rodzą się dzieci, kupują mieszkania, tracą pracę, zyskują nową. A my co? Cały czas patrzymy na jeziorka.
Cały czas jeziorka, pagórki, jeziorka, wodospady, kaczki, ptaszki, sraczki, robaczki.
A wiecie co? No to w sumie dobrze nam jeszcze się zdąży kupić to mieszkanie.
No właśnie, to chodzi. Tak sobie patrzymy nasze kolejne stopy. Używamy aplikacji Campermate. Bez niej zginęlibyśmy marnie. Jakiś geniusz wymyślił tę aplikację. Na przykład jakim cudem byśmy znaleźli nieoznaczony camping spot, tak jak ten. No jest przy ulicy trochę. Jakieś pojedyncze samochody jeżdżą, ale ponoć jest cicho i spoko i nie ma problemu.
Kasiu, zatańcz. Weź ramionczkiem porusz. O tak. Chociaż stópkami chociaż. Stópkami. <laughs> Takich dancingów się słucha.
To katorga dla uszu.